Dobrze. Halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo. Znowu jakaś wariacja. Jest, mamy to. Halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach, czyli trenerka personalna online, która już od ponad dziesięciu lat zajmuje się tym, że trenuje, odchudza, motywuje pracowite dziewczyny i to ja się zajmuję głównie, no tylko tym. Dobrze. I to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet także. Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najważniejszych mechanizmów, które pomogą Ci schudnąć, mieć więcej energii i nie poddać się po jednym tygodniu. To odroczona gratyfikacja, czyli taka umiejętność wyboru długoterminowego celu nad chwilową pokusę. I tutaj, jeżeli chodzi o taki mały przykład, czyli chodzi o to, czy zjesz sobie wieczorem ciastko, czy może wybierzesz takie uczucie lekkości rano, czy scrollujesz sobie na telefonie, czy może jednak w tym czasie zamiast tego pójdziesz na dwadzieścia minut spaceru. Dobra, jeżeli tutaj jesteś, to przywitaj się w komentarzu i nawet jeżeli jesteś i słuchasz sobie później podcastu na Spotify czy na YouTubie, to tam wszędzie też jest opcja komentarzy, więc śmiało przywitaj się i daj znać, skąd jesteś. I zabieramy się. Czyli dlaczego to jest takie trudne? I jeżeli chodzi o taką bardzo dobrą <laughs> książkę Daniela Kahnemana, Pułapki myślenia bodajże, zaraz sobie na nią szybko rzucę okiem. Dobrze, tak. Pułapki myślenia, dokładnie. To jest system jeden, szybki, impulsywny, i system drugi, wolny i racjonalny. I my potrzebujemy, no właśnie, zaraz więcej opowiem. Doktor Kelly McGonigal, siła woli to mięsień, można ją ćwiczyć, ale też się męczy. Później książka Robert Greene, ludzie z natury unikają niewygody i szukają przyjemności. I dlatego nie jesteś słaba, tylko twój mózg właśnie działa normalnie i potrzebujemy lepszych strategii, kochana. A kiedy widzimy właśnie, że to jest tak bardzo potrzebne, e, czyli jak możesz to zauważyć też u siebie, czyli na przykład masz rezygnację po kilku dniach, ponieważ nie ma efektu. E, Sięgasz po słodycze z poczucia winy czy pod koniec dnia, cały dzień trzymasz się ładnie, powiedzmy ledwo co jesz, pracujesz, ogarniasz życie, natomiast wieczorem po prostu rzucasz się na jedzenie, jakby jutra miało nie być. Masz brak cierpliwości do procesu i porównujesz się do innych. I tutaj mamy takie sprawdzone metody budowania tej naszej odroczonej gratyfikacji. Cześć, wspaniale, że jesteś. I tak, moje drogie, to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, on jest dostępny na Spotify. I tutaj wielka sprawa, żeby jak skończymy, czy jeżeli jesteś na Spotify, po prostu kliknąć obserwuję, dać nam pięć gwiazdek. E, mamy już kilkadziesiąt opinii i to naprawdę bardzo pomaga, jak osoba wchodzi na aplikację i sobie chce posłuchać podcastu i zobaczy, że ta jest rekomendowana i ma gwiazdki, Czyli warto jest tam zostać. Także bardzo Cię zachęcam, żeby właśnie wskoczyć później na aplikację Spotify, wpisać fitness dla zapracowanych kobiet, dać nam pięć gwiazdek i obserwować. Będziesz po prostu wiedziała o każdym kolejnym odcinku. A mamy ich trzy w tygodniu. Po pierwsze mamy takich pięć sprawdzonych metod budowania odroczonej gratyfikacji, czyli tego, że nie poddajesz się po kilku dniach, tylko po prostu robisz coś konsekwentnie. Pierwszy to jest rytuał przypomnienia celu, czyli codziennie rano czytaj swoje dlaczego. Misja, cel, zdjęcie, zdanie przewodnie. I tutaj, moja droga, przykład. Chcę być zdrową mamą dla córki. I to jest to, co ja robię dosłownie prawie że religijnie każdego dnia i też dziewczyny u mnie w programie Jesteś Warta to robią. Czyli zawsze omawiamy, jakie jest twoje dlaczego i po co to robisz. I u mnie to przez długie lata było właśnie to, że y, mój tata umarł, jak miałam dwadzieścia pięć lat, mama jak miałam trzydzieści. I ja wtedy po prostu zostałam sama, w sensie, wiecie, no to jest trochę za wcześnie, nie? Wiadomo, są większe tragedie, natomiast to mi pokazało, że ja nie mam jakichś fenomenalnych genów i albo mogę, tak jak to mam też mocno w genach, pójść w alkohol i po prostu uciekać i rozwalać sobie życie i go marnotrawić, albo mogę zrobić z nim coś dobrego. Ja wybrałam, żeby właśnie dbać o siebie i zrobić coś dobrego z moim życiem i dlatego tutaj też jesteśmy. Ale to jest taka rzecz, która mnie przez lata bardzo mocno motywowała i teraz bardziej też to mnie dalej motywuje, ale motywuje mnie to, że ja mam swoją rodzinę, którą kocham i chcę być świetnym wzorem, że mam was, mam moje klientki i to, to jest oparte na mnie. Więc to jest teraz bardzo dobra rzecz. Także pamiętaj o tym, kochana, jakie jest twoje dlaczego. Przypominaj sobie rano, wieczorem albo w każdym momencie, jak ci się po prostu nie chce. I dalej. Przykład małych, system małych nagród, czyli nie nagradzaj się pizzą, my nie jesteśmy zwierzakami, ja moje kochane pieski nagradzam, moją Pradę na przykład po tym, jak ją wzięłam ze schroniska, nauczyłam e, dobrych rzeczy, dobrych manier, e, właśnie dlatego, że dostała smaczek i to była dla niej nagroda. My, wiadomo, że nie jest to dobry pomysł, żeby nagradzać się jedzeniem, dlatego my jesteśmy w stanie zrobić inaczej, czyli zrobisz trening, zrobisz coś, co, do czego miałaś opór, nie chciało ci się robić, no i możesz nagrodzić się w taki sposób, że kupisz sobie książkę, że zrobisz sobie dobrą herbatkę, kup sobie jakąś wybajerzoną na przykład herbatkę zieloną, jaśminową, czy z prażonym ryżem, czy jakąś dobrą białą i zobaczysz, że to jest dopiero torpeda. I budujesz sobie właśnie dobry nawyk, nagradzasz się, natomiast nie jest to jedzenie. Pyszną można sobie zrobić właśnie, posłuchać jakiś dobry podcast.
Wiesz, tutaj się jak najbardziej polecam. Dalej mamy coś takiego jak technikę pięciu sekund i ona jest od Mel Robbins. Masz pięć sekund na decyzję, zanim mózg się powstrzyma. Czyli zastanawiasz się, czy ja wieczorem po, powinnam, wiesz, to jest taki odruch, nie? Że masz taki odruch na przykład, że wieczorem po pracy sięgasz po prostu, czyścisz lodówkę, czy zjadasz po prostu kilogramy prawie że słodyczy. No i w tym momencie masz te pięć sekund i możesz sobie wtedy wybrać, o truskawki, ja kocham truskawki, nie? I zjeść truskawki, zjesz kilogram truskawek, będzie to trudne do zrobienia, ale no to ci da dosłownie trzydzieści trzy, no ze trzysta kalorii powiedzmy, nie? I torpeda. I będziesz się czuła zdecydowanie więcej, będziesz miała więcej błonnika, będziesz bardziej odżywiona i za to ci po prostu podziękuje twoje ciało. Więc mamy tą decyzję pięć sekund, zanim mózg cię powstrzyma i zacznie ci mówić, nie, to nie jest dla ciebie, ty masz po prostu złe geny, jesteś grubokoścista, jesteś uzależniona od słodyczy, nie? I jak ci to mózg po prostu zaczyna znowu powtarzać, nie, hola hola, ja tutaj wybieram arbuza, nie? Zrobię coś innego, zamiast tego ruszę tyłek i pójdę po prostu na spacer, przynajmniej się trochę wycisza, nie wnerwię jeszcze na siebie pod koniec dnia. Dalej mamy czwartą rzecz, czyli taki dziennik decyzji. Czyli codziennie zapisuj jedną decyzję, z której jesteś dumna. Na przykład zamiast batonika wypiłam herbatę. Wzmacniamy wtedy taką swoją tożsamość osoby zdyscyplinowanej, że mówisz, co zrobisz i ty to konkretnie wdrażasz, a nie tylko gadasz o tym, nie? To jest właśnie to, jak my duże, duże, dorosłe, zdrowe kobiety się zachowujemy. Wzmacniasz swoją tożsamość osoby zdyscyplinowanej. Więc to jest bardzo ważna rzecz i właśnie w taki sposób działamy. Dobra, skarbeczki. I teraz dalej mamy już dosłownie piątą rzecz, czyli list do siebie z przyszłości. I tak jakby ci się to mogło wydawać, patrząc na to z zewnątrz, że to jest śmieszne, ale jeżeli ty chcesz mieć sylwetkę, której nie ma i zdrowie, którego nie ma powiedzmy dziewięćdziesiąt procent osób, tylko chcesz być naprawdę wyjątkowa w tym temacie, być wysportowana, silna, szczupła i pewna siebie, to też potrzebujesz robić rzeczy, których nie robi tych dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent. I to sobie warto jest uświadomić, bo ja osobiście wszystkie te rzeczy robię. Jak rozmawiam z moimi klientkami, dziewczynami w Jesteś Warta, to my to stosujemy w praktyce i nie mówimy hichu hichu. Hichu hichu to my mówimy, że na to, że my kiedyś to po prostu się prowadziłyśmy gorzej, nie? Więc, kochane, piąta z rzeczy, czyli mamy list do siebie z przyszłości. Napisz, jak się czujesz, gdy wytrwasz te trzy miesiące. I wczoraj Wam wrzuciłam specjalnie też taką rolkę, gdzie pokazuję transformację Betty. I to jest właśnie dziewczyna, która z dziewięćdziesięciu dziewięciu kilogramów zrzuciła już dwanaście. I wyobraź sobie ten okres, jak ona Wchodzi na tą wagę, wysyła mi zdjęcie z prawie stu kilogramów, ona ma teraz te dwanaście kilo mniej. Jaka jest uśmiechnięta, jaka jest różnica w jej energii, w jej wyglądzie, też w zdrowiu nawet, jak jej się poprawiły wyniki, bo ona jest też osobą z branży medycznej, nie? I tak patrzysz na nią, mówisz, no kochana, ale wymiatasz. I właśnie te wszystkie rzeczy ona robi i jednocześnie jak sobie popatrzysz i napiszesz taki list, to ty naprawdę możesz za te trzy miesiące być dużo, dużo dalej w takim miejscu, w którym będziesz z siebie dumna. I pamiętaj o tym, żeby zatrzymać się na chwilę, odpowiedzieć sobie, dlaczego to robisz. Napisz to dziś w wiadomości, nawet i do mnie, z przyjemnością, a pomogę Ci to przekształcić w konkretne działania. I pamiętaj, że jeżeli ten odcinek Ci pomógł, obserwuj podcast Fitness dla zapracowanych kobiet na Spotify, a jeżeli chcesz, żeby Ci pomóc w tym i pod moimi skrzydłami przejść swoją transformację, to napisz komentarz robię to dla siebie, a wyślę Ci właśnie kolejne kroki, co zrobić, żeby ten cel osiągnąć. Także pamiętaj, nie chodzi nam wcale o perfekcję, chodzi o to, czy dziś wybierzesz siebie, tę silną, spokojną, spełnioną wersję siebie. Nie jestem niewolni- nie jestem niewolnicą zachcianek, nie jestem uzależniona od słodyczy, jestem autorką swojego życia. Każda decyzja to słowo do tej opowieści. Więc, kochana, wszystkiego dobrego. Jeżeli potrzebujesz, to śmiało. Warto jest przesłuchać ten podcast jeszcze raz. Można go podesłać bliskiej ci osobie, której myślisz, że będzie pomocny, czy wrócić do niego. Dobra, wszystkiego dobrego, wspaniałego dnia i dzięki za uwagę.